Hej, witajcie, z tej strony Gaborka, to jest kolejny odcinek z gier o S C P. W sumie znowu mamy powrót do Containment Breacha w Unity, ponieważ został ten nowy update, tak zwany mini update, może dlatego, że jest mały. <laughs> I zostało dodane parę Tesli, boże, parę Tesli, parę rzeczy. Mniej więcej też Tesla została zmieniona, dlatego mi się pomyliło. E, mam wszystko oczywiście rozpisane na telefonku tutaj. E, I oczywiście sprawdzimy. E, pierwsza rzecz w ogóle, którą chciałbym zrobić, to w ogóle zacząć nową grę. Eee, ponieważ jest coś takiego jak w ogóle tryb imersyjny, nie wiem co to jest, ale rozpoczynamy tą grę. Eee, z włączoną muzyką, nie tak jak ostatnio graliśmy tam z parę miesięcy temu, przed tym update'em, bo powiedzieliście, że muzyka jest bardzo ważna i w ogóle czasami są jakieś ważne rzeczy na muzyce, no to powiedziałem, no spoko. Włączyłem muzykę, sobie ładnie tutaj postawię telefonik, żeby wszystko było ładnie widoczne, bo no parę rzeczy zostało dodane, jest to no mały update, ale coś tam zostało dodane. Sobie obrócę tylko ładnie telefonik, więc właśnie nam się gra wczyta. I za to oczywiście znowu musicie podziękować w tym przypadku dwóm osobom, ponieważ powiedzieli mi o tym update'cie Multiverse Uncle standardowo, który siedzi w tym S C P tak bardzo, że o wszystkim mi mówi, jeżeli chodzi o, nie wiem, update na przykład do Unity albo cokolwiek. No i Lapa jeszcze mi o tym powiedział, jeden z widzów, nie wiem, czy ktoś go kojarzy. I niech się nam ta gra wczyta. O, jest już Creating World, trzydzieści pięć procent. I ładnie się ładuje. Jeżeli chodzi o jakoś z grubsza wam, co mogę wam powiedzieć, co się zmieniło, to są nowe pomieszczenia. Tesla została podobno zmieniona, nowa animacja, którą sobie właśnie zobaczymy. Uuu. Żyj, klasa D. Okej, i standardowy widok. Zapomniałem już tak, jak bardzo ta gra jest ładna. Dobra, tylko tak jasność bym chciał wam trochę podbi-, pod-, podboostować. O, dobra. I trochę sensa. Sorry, że to zmiany wszystkiego dosłownie na początku, ale jak to się mówi, nie mogę wejść w ustawienia sterowania. Eee, zapis zmiany, dobra. Eee, jak to się mówi, eee, wszystko się zmienia na odcinku, dobra. Czyli tak jak widzieliście przed chwilą, nowa animacja początkowa. Eee, w sumie co my, my tu mamy? Chyba nic się tu nie zmieniło. Mm, co wam mogę jeszcze powiedzieć? No, podobno nowa brama Tesli. Się nowe, no, lepiej wygląda nowa animacja. Zmiany w oświetleniu standardowe, rework intra, który przed chwilą zresztą widzieliście. Nowy system interakcji, który pomoże ci uniknąć na przykład S C P sto siedemdziesiąt trzy, co jest w sumie bardzo ciekawą rzeczą, ponieważ no jak Słyszeliście? Słyszę mrugacza. W poprzednim update'cie mrugacz został trochę zmieniony. Ponadto są ragdole, biura i propy od patronów, czyli jak wiecie, wspieracie kogoś na Patron, jak wspieracie S C P Unity Remake na Patronite, to, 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 to dostaniecie, możecie własne biuro mieć w grze, możecie być właśnie w grze zaimplementowani. Nie mam latarki, jest ciemno. Co jeszcze? Optymalizacja, no i czegoś z odnowionym A I, cokolwiek to jest, nie wiem, zostało podpisane jako coś, czymkolwiek to jest. Jak możecie to zauważyć, drobną zmianę stawiam, trochę się powiększyłem na kamerce, bo w sumie po co macie widzieć bezsensowny green screen, jak możecie zobaczyć moją piękną facjatę. No i co my tu mamy? Standardowe... Zupka paruje, czy? Tak, zupka paruje, te same. Ten w ogóle zauważyłem, że jest pewna, pewna graficzna opcja, nie wiem, czy mogę to gdzieś wyłączyć, ale jej strasznie nie lubię. Wygładzanie krawędzi, jakość cieni. Czy to jest ten, może to jest wygładzanie krawędzi? Nie, jest taka opcja graficzna, której strasznie nie lubię, ona tu jest zastosowana, jest to wyostrzanie. Yy, nie wiem, Wiedźmin drugi z tego słynie, Wiedźmin drugi jest mega wyostrzony, jeżeli się to włączy. I kurde, niestety, no, ta opcja znowu to ma. Czy... Dobra, czy fajnie, fajnie bieganie działa. Czy to będzie mrugi, czy to będzie odkażanko standardowe? Loader. Pokażcie mnie? Cyk. Dobra, to jest jedna z głośniejszych sekwencji, więc ściście sobie najlepiej. Bo to lubię bardzo głośno przystać dźwiękiem. No dawajcie, gazowanko. Bez nief- niefajnych żartów na temat. Dobrze wiecie już jakie, bo jeszcze usunął mi kanał. Kapa. No, budzik do szkoły. <laughs> Jezus, jak, się, za się, jak ja się za tą grą stęskniłem. Ponadto mogę wam powiedzieć, czaty, napisz, najlepiej napiszcie mi w komentarzu o tym, co uważacie, ponieważ... Ponieważ... Yy, o, odkaziło mnie, dobra. Ponieważ wyszło coś bardzo ciekawego do podstawowego Breacha, a mianowicie wyszedł, wyszło spolszczenie. O, to jest jedno z nowych pomieszczeń, tak ono wygląda, bardzo takie... Kojarzy mi się czarna wersja podziemi z Outlasta, pod końcówki Outlasta, jeżeli ktoś kojarzy. Eee, wyszedł, wyszło spolszczenie, dubbing, uuu, Martwa klasa D. O, mogę sobie przyzoomować, martwa klasa D. A co to za pomieszczenie? Martwy M T F. Ojej, czy mogę ci zabrać latarkę? Nie mogę. Mogę tu zejść na dół? O, mogę tu zejść na dół tej. A nie, nie mogę, dobra, kurde. Łazarz? Kurde, obawiam się, że Łazarz jest trochę przesrany. Nie mogę... Bo dobra, bo, bo kucałem, dobra. Łazarz jest przesrany podobno, więc trzeba po prostu przed nim uciekać. A, jeszcze mrugi, tak? Jeszcze mrugi, fajnie, mruk. Mruk. E, nie wiem gdzie iść, nie wiem gdzie iść. Łazarz mnie dorwie! A!
Fajnie. Czyli sto sześć jest nadal przewalona do potęgi po prostu. Wczytaj mnie szybko. Jeszcze mrugacz mi wyskoczył. No w każdej grze po prostu naraz musi być i mrugacz, i kurde, i sto sześć. Nienawidzę tego. No, no dobra, szybko sobie wczynamy i wrócimy do gry. Co chciałem wam powiedzieć? Wyszło spolszczenie do podstawowego Containment Breacha i nie, że wszystkie S C P są spolszczone, jeżeli chodzi o tekst, to jeszcze podobno jest dubbing spolszczony, czyli nie wiem, może radio jest spolszczone. Nawet bym go słuchał. I zastanawiam się, czy potem, jak nie wiem, nie wyjdzie jakiś update do Containment Breacha, jakiś większy, coś co nie wiem, więcej się zmieni, bo aktualnie gra stoi w fazie jeden kropka trzy kropka dziesięć. Ponadto spolszczenie zostanie zaaplikowane do tej wersji, to nie zrobić kolejnego sezonu, bo nie dość, że będą zmiany z update'u, to ponadto będzie spolszczenie. I to może być naprawdę fajowe, ponieważ yy, no dużo zmian i już w sumie trzeci sezon z Containment Breacha, no pierwszy to był ojej, pierwszy to był tak z ponad rok temu, drugi był z pół roku temu i tak co pół roku sobie mniej więcej pykać tego Containment Breacha po jakichś dużych zmianach. Według mnie zajebisty pomysł. Szczególnie ten dubbing mnie strasznie ciekawi i w ogóle całe spolszczenie. Yy, więc zobaczymy. Napiszcie, co sądzicie. Ej, dobra, te nowe pomieszczenia są totalnym sztosem. Tylko boli to, że ta gra jest przeciemna. Którą st- A, w tą stronę jest jasność. Yy, odrzuć zmianę. Ta gra jest przeciemna, to mnie boli. Dobra, schodzimy gdzieś na dół. Mamy jakąś lampkę, jakieś beczki. Chyba tyle, no nie chcę się tu zagłębiać, bo nie widzę, co jest przede mną. Jakiś tu tu będzie, albo nie wiem. S C P zero pięćdziesiąt osiem i co będzie? Nie no, S C P chyba żadny, nie wiem, chyba żadne S C P nie, nie ten. Ej, cały czas mam... Raca? Mogę podnieść? Emergency flare, flara, nie raca. Nowe pomieszczenia, god damn, ile tych jest no... Co jest? dziewięć trzy dziewięć! dziewięć trzy dziewięć wrócił. Jak się zesrołem! O cholera, to tu idzie. Goni mnie! Goni mnie! Jezu! Jezu! Zostaw mnie! Ja pierdzielę, jak mnie zaczął gonić! Jezu! Boże! dziewięć trzy dziewięć wrócił, ale on w ogóle skąd on wyszedł? Nie za dużo tych nowych pomieszczeń, gro? Jak się przestraszyłem! Ja pierdzielę! Dobra, to jest powrót, dobra, czyli kółko tu zacząłem, czy musimy od niego przejść? Zapiszmy sobie, ja pierdzielę, jak się wystraszyłem! Jak on mnie zaczął w ogóle gonić! Bo nie wiem, czy wiecie, dziewięć trzy dziewięć to jest ten, który na słuch działa. Gdzie on jest? Chyba wrócił. Ja pierdzielę, jak się przestraszyłem, nie wierzę w to.
Gdzie jesteś, kolego? Zszedłeś na dół? Nie wiem. Jezu! Czyli to jest dziewięć... Mrugacz, ty śmieciu! Czyli dziewięć trzy dziewięć wrócił. To było to, co oni mówili, że powrót czegoś z odnowionym A I. Jezu! Boże! Jak to było straszne! Ten dźwięk w ogóle, ja grę mam zasadniczo cicho. Właśnie napiszcie, czy głośnościowo jest dobrze. Znaczy głośnościowo i tak na nagrywam trochę pod rząd, bo jest powrót w ogóle Breacha w Gmodzie i będziecie mieli to przeplatane pomiędzy Minecraft S C P a tym S C P. Jeżeli chodzi o grę S C P, więc będziecie mieli, nie wiem, będziecie mieli, nie wiem, S C P Unity, Garry's Mod S C P, Minecraft, Garry's Mod S C P, Unity, et cetera, et cetera. Wszystko zmieniane na, na żeby była różnorodność. I oczywiście weekendy duo Gabor and A B. Oraz będę na Pyrkonie w ogóle, to muszę wam powiedzieć, że będę na Pyrkonie. Mm, jeżeli ktoś chce, nie wiem, buziaczka dostać albo coś, to... Yy, o, znikło ciało w ogóle klasy D. A, ale normalnie można po nim chodzić. Coś tu leży. Więc jak ktoś się, nie wiem, przytulaska, buziaczka, autograf, zdjęcie, cokolwiek, to może przebić. Jasnie, ja będę z ekipką, A B, et cetera. Wszyscy. Niestety tylko na dwóch dniach. Ale styl dobrze. W ogóle skąd on wyszedł, to ja nie wiem, ale się tak przestraszyłem. Znowu? On wyważa ścianę! Co? Do jasnej cholery. Gościu wyważa ścianę. Chyba mnie nie widzisz przez to szkło. Nie, to jest traktowane jako ściana. Nie, on przez węd wbił, on jest mały. On jest o wiele mniejszy niż na przykład ten z Unity Huberta, z S L A. Jest o wiele mniejszy. Doggo. Te gościu, masz jakiś, nie wiem, większy, głębszy cel? Czy będziesz tak chodził w tą i w tą? Jak się znowu... Ej, dobra, szafki są. Czy w szafkach mogę się schować? Czy w szafkach coś może być? Czemu nie ma szafek chowających się? Dobra, przejedź gościu, przejdź w lewo. Myślałem, że on wyważył ścianę, co nie? Dobrze. I to chyba nie jest nowe, dobra, ominęliśmy go. To chyba nie jest nowe pomieszczenie, tak mi się wydaje. Bo kojarzę ten most, nie gadajcie, że on tu przyjdzie. Bo śmieć na słuch działa. Czy go nie ma w depodziemiach już? O dobra, biura patronu. Nie gadaj, że on za mną idzie. Biura patronów, jakieś propy od patronów. Cześć komputerku. Może coś, nie wiem, coś jest fajnego, nie wiem, lukniemy te miejsca patronów. Jakaś gitara. Aha, gitara w wejściu, dobra. No to wszystko jest związane z patronami, z patron, Patreon supporterami, jak się tam wpłaca odpowiednią kwotę co miesiąc, to jest się w grze.
Human Society. Society. Podoba mi się też szczegół krew. Jakieś tutaj rzeczy jest. Nie ma chyba tutaj czegoś, o czym ja... Nie gadać, że mogę wyłączyć wiatrak. Nie, nie mogę. W ogóle podobno mają być jakieś, nie wiem, jakąś, jakiś system mechanik, które podobno pomagają nam uciec przed S C P sto siedemdziesiąt trzy. Ja już nie zwróciłem na to uwagi, nie wiem, mruganie pod spacją, nie wiem, czy to jest ta mechanika. E, ale chyba nie, może coś jeszcze się natkniemy. No za chwilę będziemy sobie odcinek oczywiście kończyć. Mrugacz, dobra, spoko. Mrug. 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 Chyba możemy otworzyć drzwi. Mrug. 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 Dobra. No, mrugacz to standardowa procedura. Mrug, dobra. I serduchom bije. No, zostaw mnie, mrugi. W sumie po tej ucieczce od mrugacza mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam na grupę na Facebooku, serwer Discord oraz fanpage oraz Instagram. Wszystko macie w opisie do łapkowania, komentowania, subskrybowania, udostępniania, klikając na wszystkie te główienka, które róbcie. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Hejka.